Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać opuszczony ośrodek wypoczynkowy. Tak jak tutaj widać napis, ośrodek wypoczynkowy przystanek Gąsawka. Obiekt jest nieczynny od około 4 lat. Tutaj mamy drogę dojazdową. Tutaj mamy kierunek w stronę parkingu jeziora. Byliśmy tam nie za ładnie. Tu jest pierwszy budynek. Nie będziemy wchodzić, bo w środku jest mocno zniszczony, ale wejdziemy sobie tak, jak goście przychodzili do baru. Więc zaczniemy od tego, że pokażę Wam ruiny baru. Zobaczcie, tu był bar. Tu było wnętrze baru. Kiedyś były ławeczki, krzesełka, można było się najeść. Była pizza i nie tylko, z drewnem opalanego pieca. Tu jeszcze jest menu. Zobaczcie, jakie fajne ceny. Gdzie dzisiaj zjesz żeberka za 7 zł? Tutaj jest strefa restauracyjna wewnątrz, a tutaj jest na wprost bar i kuchnia. Teraz pójdziemy w stronę placu zabaw. Tutaj na przykład mamy na wprost studnię głębinową, szambo, ujęcia. Tam mamy dawny grill, rożen i stację trafo. Teraz mamy tak. Tutaj Wam pokazuję pozostałości placu zabaw. I idziemy sobie w stronę grill baru. Fajny taki styl, trochę góralski, trochę styl, nie wiem, Dzikiego Zachodu, rodeo. I tutaj mamy, zobaczcie, grill bar. O, wnętrze. Tutaj sanitariaty, tutaj za barem. Proszę. Pozostałość lodówki. I teraz Wam pokażę domki. Było tutaj 10 domków typu brda. Co to znaczy domki drewniane, popularne w Polsce od lat 70. Murowało się je, stawiało się je od morza po góry. Bardzo popularne. Czekajcie, przejdziemy sobie tutaj, żeby nie było. Tu jeszcze jest rzut na ten budyneczek typu bar. Oczywiście toalety i tak dalej. No i tu zobaczcie, jesteśmy przy tych domkach. Domków było 10. Tutaj jeszcze na wprost widzimy pozostałość po peporzu. A tu mamy domki letniskowe Brda. Pierwszy domek, drugi, trzeci.
Świeci słońce dość, dość mocno. Nie wiem, jak to będzie widać, ale nie będziemy do tych domków wszystkich podchodzić. Bo są takie same, oczywiście wszystkie tak samo zrujnowane. Meble powyrzucane. Domki z zewnątrz, zobaczcie. I kolejne, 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 kolejne. I następne. No i oczywiście tu jeszcze po prawej stronie były kiedyś jakieś zwierzaczki. Domyślamy się tutaj, że jakieś ptaki mogły być. Może zwykłe, może egzotyczne. No dobra, pokażę wam jeden domek, że w środku to jest straszna ruina, żebym nie był gołosłowny. Patrzcie. Wyprute ze wszystkiego. Brak wejścia do góry. Ruina. Co ciekawe, na terenie rosną grzyby. Pokażę wam, jakie dorodne prawdziwki rosną przy barze, przy restauracji. Za chwilę będziemy się żegnać. Mówię, kolejny taki krótki ode mnie materiał, ale miejsce ciekawe i chyba za wiele osób tutaj jeszcze nie było. Czekajcie, pokażę wam te grzyby, gdzie tutaj rosły. Zobaczcie. Przy samym barze jakie dorodne grzybki. O, prawdziweczki. Proszę. O. Mam nadzieję, że ten krótki film wam się podobał. Jak tak, to dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. Myślę, że niedługo znowu nagram coś kolejnego dla was. Trzymajcie się, hej!